Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy właśnie w trakcie czwartego Kongresu Ludzi Marketingu Śląskiego Towarzystwa Marketingowego. Tutaj jeszcze jest ruch, już trwają wykłady. Bardzo cieszymy się, że nasze zaproszenie spotkało się z takim dużym odzewem i, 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 i musieliśmy niestety, niestety kilka dni przed zakończeniem zapisów już je, już je przerwać ze względu na tak dużą liczbę osób. Bardzo się też cieszę, że takich fajnych partnerów udało nam się zgromadzić wokół tego przedsięwzięcia, takich jak B P H, Bank B P H, który jest naszym sponsorem. A oprócz tego przyjechały panie z Warszawy, z tak zwanego Women's Network, organizacji o charakterze działania C S R-owym w ramach struktury całego G E i opowiedzą o tym, jaka jest moc kobiet w korporacji, jaka potrafi być moc kobiet w korporacji, więc to będzie bardzo ciekawe. I wszystkie pozostałe również o marketingu, mailingu masowym Przemysława Rusieckiego. Zapowiada się wyśmienita prezentacja Justyny Dziumy, która będzie nawiązywała do tej naszej koncepcji marketingu fundamentalnego. Prezentacja na temat stron internetowych, prawda? Teraz właśnie pan Choroszewski z Telewizji Polskiej z Warszawy opowiada o tym, jak wygląda rynek internetowy przekazu treści, głównie audio-wideo. I nie tylko o tym, jak wyglądają statystyki, ale o tym, jakie są perspektywy, jakie są niebezpieczeństwa na tym rynku. Ta prezentacja właśnie w tej chwili trwa. Z kancelarii, z kancelarii radców prawnych Ślązak, Zapiór i Wspólnicy przyjdzie też tutaj prawnik, pan Jarosław Góra, który opowie i wyjaśni wszelkie wątpliwości dotyczące tego, jakie są problemy i kłopoty w przypadku komunikacji właśnie przy pomocy chociażby mailingu, jakie, na jakie niebezpieczeństwa prawne możemy Możemy napotkać, na co należy uważać, na co należy zwracać uwagę. Tu już wiem, że parę, parę osób, które przyszło, ostrzy sobie zęby, bo tych aspektów prawnych rzeczywiście sporo się pojawia, tych wątpliwości prawnych i pan Góra chyba będzie tutaj zasypany pytaniami. Pan profesor Mitręga z Akademii Ekonomicznej opowie o tym, jak możemy promować na przykład kierunek studiów przy wykorzystaniu, wykorzystaniu internetu. Pani Jadwiga Witek już miała prezentację i to jest też właśnie bardzo ciekawa rzecz, bo gościmy w Centrum Informacji Naukowej Bibliotece Akademickiej, w skrócie CINIBA, albo też Rudzielec mówią na ten budynek. Jest to jeden z najczęściej nagradzanych budynków brył architektonicznych w Polsce i nie tylko jako obiekt architektoniczny, ale jako pewna koncepcja biblioteki publicznej i, i, i Centrum Informacji Naukowej. Wyśmienita, wyśmienite miejsce, bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy. No i potem między wykładami będziemy mieli jeszcze warsztaty. Będziemy mieli jeszcze warsztaty. Warsztaty będą cztery. Przyjechała też pani Anna Miotk z firmy Newspoint z Warszawy, zajmującej, zajmuje się monitorowaniem, o właśnie chyba teraz idzie nawet, zajmuje się monitorowaniem forów i opinii na temat danej marki i tak dalej. Kapitalne narzędzie i pani Ania zrobi warsztat z tego, jak to może wyglądać. Pani Katarzyna Żbikowska, specjalistka, ekspert od mind mappingu, też przeprowadzi taki warsztat. No i oprócz tego jeszcze Katarzyna Sujkowska-Sobisz z Instytutu Języka Polskiego poprowadzi warsztat o języku, poprawnym języku w marketingu. To jest w ogóle potężny problem ostatnimi czasy, bo nowe technologie, nowe rzeczy się pojawiają, natomiast jeżeli nie będziemy umieli komunikować w jasny, przejrzysty i czytelny sposób tych naszych myśli, idei, pomysłów, koncepcji, to, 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 to wykorzystując najlepsze kanały nie będziemy w stanie dotrzeć do świadomości odbiorców. No i także kolejny, czwarty już warsztat pani Jadwigi Witek z CINIBY właśnie o tym, jak wykorzystywać bazy informacji dostępnych w internecie, dostępnych w bibliotekach do tego, aby zdobywać tę wiedzę, której najbardziej teraz potrzebujemy, żeby zdobywać ją dobrze i szybko. I to takie najważniejsze. A korzystając z okazji bardzo dziękuję wszystkim partnerom, sponsorom i, i, i gościom, którzy znaleźli ten czas, żeby trzynastego w piątek, bo tę datę żeśmy już dawno sobie zaplanowali, że jeżeli we wrześniu, to tylko trzynastego w piątek o godzinie trzynastej jest czwarty Kongres Ludzi Marketingu. Dziękuję bardzo.
Dobrze, witam Państwa. Reprezentuję firmę Anomail i w dniu dzisiejszym chciałbym opowiedzieć o tym, jak realizować mailingi. Dokładnie mówiąc, będę mówił o tych wszystkich aspektach dotyczących wysyłki newslettera dla firm. Pokażę statystyki, jak wysyła się mailingi w naszym kraju, kiedy jest największa skuteczność, kiedy mówimy o mailingu, że jest legalny lub nielegalny. Temat mojego wystąpienia jest nieco kontrowersyjny, ponieważ zawiera stwierdzenie legalne mailingi Co sugeruje, że są też mailingi nielegalne. I to wszystko dzisiaj opowiem w trakcie prezentacji.
Niezmiernie miło jest nam uczestniczyć w dzisiejszym spotkaniu, spotkaniu ludzi marketingu, którzy mają wpływ na zmienianie rzeczywistości. Zwłaszcza że my jesteśmy również osobami, które starają się zmieniać rzeczywistość, rzeczywistość, w której pracujemy i w której żyjemy. Jesteśmy przedstawicielkami korporacyjnej organizacji G E Women's Network, która działa również w banku B P H z racji tego, że bank jest częścią korporacji G E. I opowiedziałyśmy dzisiaj na konferencji o, o tym, jak nasza organizacja realizuje ideę różnorodności, różnorodności płci w biznesie, ideę promowania kobiet jako liderek, przywódców, jako kobiet liczących się w biznesie. I nie przyjechałyśmy tu dzisiaj po to, żeby pokazać, jak fajnie jest w naszej firmie, w banku B P H czy w korporacji G E, ale także zachęcić Państwa, ludzi marketingu, ludzi, którzy mają wpływ na to, jak będzie wyglądać rzeczywistość w Waszych firmach, żebyście zainteresowali się tym tematem, tematem szerzenia idei różnorodności, ponieważ jest to temat, który prawdopodobnie wkrótce będzie nas wszystkich dotyczył i wychodząc mu naprzeciw, chciałybyśmy, żebyście również zaangażowali się w miarę swoich możliwości w podobne działania.
Miło mi jest też dodać takie informacje i, i ta konferencja pozwoliła nam na to, aby przybliżyć naszą organizację. Organizacja G E Women's Network jest w G E od ponad już piętnastu lat. W Polsce od dziesięciu lat. Działa w banku B P H, ale też w innych biznesach G E w Polsce. Jej misją jest wspieranie rozwoju zawodowego kobiet. Ta organizacja cieszy się dużą popularnością, ponieważ my staramy się znaleźć takie tematy, które faktycznie pozwalają rozwijać się w różnych plat-, na, na różnych poziomach. Bym powiedziała tak, rozwój zawodowy to jest jedna rzecz, rozwój osobisty kobiet i to wszystko razem na koniec ma doprowadzić do tego, by kobiety czuły się bardziej komfortowo w nowych rolach, w nowych rolach li-, liderek. E, cieszę się również, że mogłyśmy takie pytanie tutaj zadać, po co? Po co w komercyjnej instytucji taka instytucja jak G E Women's Network?
Mam nadzieję, że to, o czym opowiedziałyśmy, o naszych działaniach, o naszych akcjach, o tym, na jakich tematach się koncentrujemy, pomogło uczestnikom i znaleźli inspirację do tego, aby albo zacząć działać w podobnych organizacjach, bo nie musi być to organizacja w konkretnej firmie. Są również organizacje wspierające rozwój zawodowy kobiet, działające cross pomiędzy, pomiędzy różnymi firmami, instytucjami, zrzeszające, bym powiedziała, chociażby na przykład kobiety czy w, w tak zwanej technologii, tak? To jest trudna część jak I T, jak ciężki przemysł i zachęcamy do tego. Mam nadzieję, że byłyśmy tą inspiracją i dowiedzieliście Państwo tutaj wszyscy trochę więcej na temat naszej działalności, tego co można zrobić jeszcze.
Na dzisiejszych warsztatach, które będę miała przyjemność prowadzić dla uczestników Kongresu Ludzi Marketingu, będę opowiadała o mind mappingu, czyli takiej jednej z coraz bardziej takich nowatorskich i coraz bardziej popularnych metod notowania, organizowania informacji i tworzenia na przykład burzy mózgów, materiałów inter- jakichś internetowych, materiałów informacyjnych. Chciałabym przekonać jak najwięcej osób do tego, żeby otworzyły troszeczkę swoje umysły i sprawiły, że coś, co jest standardowe, znane i w jakiś sposób nie wymykające się jakimś ramkom, żeby można było zrobić to inaczej, w nowy sposób, wcale nie gorszy, a czasami może z lepszymi efektami. Jestem autorką książki na ten temat i to też jest jeden z aspektów, taki jeden ze sposobów mojej dotarcia do szerszej grupy osób. Chciałabym coraz więcej osób po prostu otwierać na te pomysły, żeby sprawić, żeby byli po prostu bardziej tacy świadomi tego, jak działa ich umysł i w jaki sposób mogą pomóc sobie samym. To jest coś, co tak naprawdę każdy w nas, z nas ma w sobie. Nie jest to narzędzie, które trzeba dodatkowo kupić, załatwić i nosić ze sobą. Mamy to absolutnie wbudowane w naszym wnętrzu. W związku z czym jest to o tyle łatwiej do użycia w każdej możliwej okazji, tylko trzeba wiedzieć po prostu jak. Po to tu dzisiaj jestem i chciałabym o tym opowiedzieć uczestnikom.
Witam Państwa serdecznie na czwartym Kongresie Marketingu, Ludzi Marketingu. Bardzo jest nam miło, że jako wydawnictwo G A L możemy wziąć tutaj w tym kongresie udział jako partner. Chcieliśmy zaprezentować publikacje, publikacje, które może nie zawsze bezpośrednio wiążą się z marketingiem, jednak na pewno wiele mają z nim wspólnego. Kongres Marketingu to wielkie wydarzenie, to wiele interesujących wykładów, to ciekawe prelekcje, ciekawe warsztaty. Warto tutaj być, warto korzystać z tej wiedzy zupełnie w sposób bezpłatny, jakże ważnej i istotnej w naszych codziennych działaniach, w naszych kontaktach z klientami, a tak naprawdę bezcennej.
Dobrze. Mieliśmy przyjemność dla Państwa, dla osób, które wzięły udział w dzisiejszym Kongresie Marketingu, ufundować nagrody książkowe. Mamy nadzieję, że dadzą Państwu nie tylko wiele radości i mile spędzonych chwil, ale także potężną dawkę wiedzy merytorycznej, potężną dawkę inspiracji. Chcieliśmy tutaj też zaprezentować naszych autorów, pana Hermana Schirrera, autora książki Dzieci Szczęścia, Myślenie jest głupie, M J'a DeMarco, autora książki Fastyn Milionera oraz innych pozostałych. Liczymy na to, że zainteresują się Państwo tymi książkami, że skorzystają Państwo z tej wiedzy, będą ją mogli wykorzystać w przyszłości, w praktyce, z pożytkiem dla siebie i dla innych.
Tomasz Roszewski, specjalista do spraw rozwoju produktu reklamowego w T V P. E, opowiadam dzisiaj o rynku reklamy w Polsce, o jego wzrostach, upadkach. Dodatkowo opowiadam o multiscreeningu, czyli wszelkich zagadnieniach dotyczących multiscreeningu, jego dobrodziejstwach i, i, i wadach, o jego typach, modelach, jak to się przekłada mniej więcej na grupę. Oraz na sam koniec pokazuję, jak wygląda rzeczywistość multiscreeningu na przykładzie dwóch case'ów, Fundacji Rock and Roll i Small Business case'u ze Stanów Zjednoczonych przeprowadzonego przez American Express. Dzisiaj opowiedziałem o, w trzech słowach, w sumie bardzo skrótem, telegraficznym skrócie, o rynku reklamy, o jego kondycji, która obecnie nie jest najlepsza, bo mamy spadek około siedmiu procent, aczkolwiek jest gwiazdka na niebie w postaci internetu. Internet rośnie, wydatki na reklamowe na internet w dwa tysiące trzynastym w pierwszym kwartale urosły i ten trend powinien się utrzymać. Multiscreening jest o tyle istotny jakby w życiu każdego marketingowca, że musimy zrozumieć, iż zachowania konsumenckie w dzisiejszych czasach się zmieniają. Zmieniają się w ten sposób, że kiedyś skupienie było wokół jednego medium, teraz mamy kilka mediów i kilka urządzeń, które te medium możemy odbierać, więc cała finezja polega na odpowiednim skonstruowaniu i dobraniu tych elementów układanki, tak żeby tworzyły całość, a dzięki temu budowały odpowiednie efekty marketingowe.